O co tu chodzi? W Zabrzu coraz częściej pojawiają się opinie, że znakomite wyniki zespołu z Roosevelta w tegorocznym sezonie i wydawałoby się silna pozycja trenera Jana Urbana to za mało, aby ten zasługiwał na nowy kontrakt. Polityka klubu wobec Jana Urbana budzi zdziwienie. Trener, który bez wątpienia przyczynił się do obecnej pozycji Górnika, stworzył zespół od podstaw w niezwykle trudnych warunkach. Jako zasłużony piłkarz ze stadionowej Galerii Sław kontynuował pracę trenerską na poziomie, który gwarantuje respekt zarówno wśród zawodników, jak i kibiców. Pytanie jednak brzmi, czy jego wysiłki są równie doceniane przez zarząd klubu. Urban już raz został niespodziewanie zwolniony w Zabrzu i do dziś nie wie dlaczego ani przez kogo. Mimo to wrócił szybko, dzięki ważnemu kontraktowi i braku funduszy na nowego trenera. Uratował zespół przed spadkiem i niemal zdobył miejsce w europejskich pucharach. Teraz jego umowa dobiega końca, a rozmów o jej przedłużeniu nie ma. Chociaż Urban twierdzi, że się tym nie przejmuje, wydaje się bardziej skłonny do odejścia, im dłużej jest ignorowany. Chodzą słuchy, że kolejna oferta od klubu zależy od końcowego wyniku sezonu. Kto zdecyduje? Czy będą to obecni działacze z małym doświadczeniem, dyrektor sportowy Łukasz Milik, czy może ktoś inny? Jakie kryteria zostaną użyte do oceny? Miejsce w tabeli, potencjał zespołu czy budżet klubu? I co z alternatywami dla trenera Urbana? Czy już rozmawia się o jego ewentualnych następcach? Sprawa jest zagadkowa i wymaga refleksji. Krąży opinia, że jesienna seria zespołu z Roosevelta nie ucieszyła wszystkich, a silna pozycja trenera może przeszkadzać niektórym osobom. To przypomina sytuację z powrotem Urbana po jego zwolnieniu, kiedy Bartosz Gaul wygrał mecz, który miał decydować o ocaleniu jego posady. Mimo radości szefowie klubu i tak powiedzieli mu żegnaj. Czy w Zabrzu może mieć miejsce kolejne kompletnie niezrozumiałe wydarzenie?